Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w drugiej części praktycznego poradnika do medytacji z książki Wymień umysł na lepszy model Joe Dispenzy. Zapraszam. Dzisiaj omówimy tydzień trzeci i czwarty. Jeśli nie widziałeś pierwszej części, gdzie omawiam tydzień pierwszy i drugi, zobacz tutaj adnotację, zrobię też link w opisie. A teraz przejdźmy do sedna, bo dużo informacji jest w tej części. Tydzień trzeci to demontowanie swojego zapamiętanego ja. I tutaj mamy trzy takie główne punkty, które się nazywają obserwacja, przypominanie i przekierowanie. Także gdy wejdziesz w tydzień trzeci, dodajesz te kroki. Obserwacja i przypominanie polega na uświadomieniu sobie swoich nawykowych stanów umysłu. Pomyśl, o czym myślisz, gdy pojawia się emocja, którą chcesz wykorzenić. E, tutaj cytat z książki: niemal wszystko, co demonstrujemy, zaczyna się od myśli, ale samo pojawienie się myśli nie musi świadczyć o jej prawdziwości. Większość myśli to tylko stare obwody mózgowe. W tej części wciąż pracujesz nad demontowaniem swojego starego ja. W tygodniu czwartym będziemy budować nasze nowe ja. Pierwszy krok w trzecim tygodniu to obserwacja. Uświadom sobie nawykowe działania. Większość nieuświadomionych czynności wykonujemy po to, aby emocjonalnie wzmocnić osobowość i zaspokoić potrzebę wynikającą z uzależnienia, bo dzięki temu po raz kolejny poczujemy się tak samo. To był cytat. Nic, co istnieje w świecie zewnętrznym, nie jest w stanie zapewnić, zapełnić wewnętrznej pustki. Wiesz, ta obserwacja to jest o tyle ważne, że musisz po prostu popatrzeć wstecz i zobaczyć działania, zobaczyć twoje tak jakby zachowanie podczas gdy ta emocja, którą chcesz wykorzenić, jest, czy ta uczucie jest, czy ta myśl jest. I najczęściej te, te zachowania nie są zbyt przyjemne, są wykonywane właśnie nawykowo. I w tym pierwszym punkcie przypominasz sobie takie sytuacje, które się wydarzyły za dnia lub w tym tygodniu. Najlepiej jak, naj, jak najwcześniejszym, jak najbliżej ciebie, bo, bo to jest jeszcze prawdziwe i jeszcze to czujesz. Przynajmniej ja, gdy to robię, to tak to robię. I przykłady, co możesz obserwować z książki, wypiszę, żebyś wiedział mniej więcej, o co chodzi. Nigdy nie dostanę nowej pracy. Nikt nigdy mnie nie słucha. On zawsze mnie złości. Wszyscy mnie wykorzystują. Chcę dać sobie spokój. Dzisiaj mam zły dzień, więc po co próbować coś zmienić? To jej wina, że tak wygląda moje życie. Nie jestem aż tak mądry. Naprawdę nie mogę się zmienić. Może lepiej spróbuję innym razem. Nie mam na to ochoty. Moje życie jest do bani. Nie cierpię tej sytuacji. Nigdy niczego nie zmienię. Nie potrafię. Nikt mnie nie lubi. Muszę pracować ciężej niż inni. Takie mam geny, jestem jak moja matka. Tu masz pewne myśli, które mogą się pojawiać, gdy odczuwasz tą emocję i e, na podstawie tych myśli zapewne Pewne zachowania wychodzą i tutaj przykładowe zachowania, które wypisał Joe Dispenza w książce. Strojenie fochów, użalanie się nad sobą w samotności, jedzenie pod wpływem depresji, telefonowanie do kogoś, żeby ponarzekać, jak się czujesz, obsesyjne granie w gry komputerowe, wywoływanie kłót-, kłótni z kimś bliskim, upijanie się i robienie z siebie głupca, kupowanie i wydawanie więcej niż masz, zwlekanie, plotkowanie, opowiadanie kłamstw, uleganie atakom histerii, nieuprzejme traktowanie współpracowników, flirtowanie z innymi ludźmi, gdy się ma męża, żonę, przechwalanie się, wrzeszczenie na wszystkich, przesadny hazard, agresywna jazda samochodem, skupianie na sobie uwagi, codziennie, codzienne późne wstawanie, przesadne mówienie o przeszłości. Myślę, że bardzo szybko zidentyfikujesz takie zachowania, które wiążą się z tą emocją, którą tak jakby chcesz wykorzenić i co chcesz sobie zmienić. Te przykłady są bardzo przydatne. I to jest pierwszy punkt dzisiejszej medytacji. Także weź sobie notatnik i wynotuj takie myśli i takie zachowania, które najczęściej tak jakby widzisz i w tej medytacji będziesz je powtarzał w myślach, będziesz się widział w tych sytuacjach w myślach. Przypominanie. Druga część tygodnia trzeciego. Zapamiętaj swoją listę. Zaznajom się ze sposobem działania i myślenia, gdy kieruje tobą dana emocja. Realizacja tego kroku to jest oczywiście proces. On trwa i ta lista się będzie zmieniać, będziesz ją modyfikować, nawet z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień może nawet. I to jest dobre, o to właśnie chodzi. I gdy to robisz, gdy zapamiętujesz tą swoją listę, rzucasz też światło świadomości na obecne programy i tym samym możesz je blokować. W pewnym momencie za dnia zauważysz, że zaczynasz się zachowywać tak jak tutaj, gdy medytujesz i nagle przerwiesz ten nawyk bycia sobą, nagle zachowasz się inaczej i przestaniesz być może robić to. To jest właśnie sens tego, żeby tak jakby przeżywać to w medytacji, ale móc angażować się, móc zmieniać już swoje codzienne zachowania. I tutaj jest klucz. To jest bardzo ważne, żeby zmieniać swoje myślenie i codzienne zachowania. Ostatni punkt w trzecim tygodniu to przekierowanie gra w zmianę. I to jest bardzo ciekawe. Gdzieś tu sobie wynotowałem więcej na ten temat. Podczas wizualizacji tych sytuacji robisz przekierowanie, czy tych myśli robisz przekierowanie, gdy medytujesz i wypowiadasz na głos zmiana. Zmiana z wykrzyknikiem, zmiana. I ta, to, wywoływa, to, to mówienie zmiana jest po to, żeby przerwać pamięć skojarzeniową, czyli gdy psy Pawłowa, wiesz, ślinią się, gdy słyszą dzwonek i potem dostają jedzenie, tak ty, gdy będziesz w tych sytuacjach myślami podczas medytacji i będziesz sobie mówił na głos zmiana, wtedy za dnia być może nie będziesz mógł tego powiedzieć na głos, ale w myślach powiesz zmiana z wykrzyknikiem i zachowasz się inaczej. I o to właśnie chodzi, żeby przerwać ten nawyk. Dzięki temu, że będziesz to robił, przerwiesz to mm, rządzenie ciałem tak jakby nad, nad tobą. Bo teraz rządzi tobą ciało, tym procesem.
I właśnie dzięki pracy nad widzeniem tej zmiany zmieniają się Twoje reakcje z automatycznych na świadome i tym samym możesz wybrać inaczej. To jest bardzo ważne. To jest właśnie przekierowanie. I jak to ma wyglądać? Wyobraź sobie jakąś sytuację, w której myślisz i czujesz w sposób nieświadomy i powiedz zmiana. Pomyśl o jakimś scenariuszu z udziałem na przykład jakiejś osoby lub rzeczy, w którym mógłbyś z łatwością popaść w swój stary wzorzec zachowania i powiedz zmiana. Wyobraź sobie, że uczestniczysz w zdarzeniu, w którym masz ważny powód, aby wyrzec się swego ideału. Powiedz zmiana. To są takie przykłady z książki, które wypisałem. I też po co to robić? Kiedy oczami wyobraźni obejrzysz całą serię sytuacji, w których przestajesz być swoim starym ja emocjonalnie, z czasem taki wielokrotny kontakt mentalny z tymi samymi bodźcami osłabi emocjonalną reakcję na te uwarunkowania. Dzięki konsekwentnej postawie wobec swego dawnego ja i uzmysłowieniu sobie własnych automatycznych reakcji zyskasz umiejętność, która pozwoli ci oprzytomnieć, zanim stracisz świadomość i zaczniesz reagować nieświadomie. Z czasem wszystkie skojarzenia, które kiedyś uruchamiały ten stary program, staną się dla ciebie tym samym, czy dla psów był dźwięk dzwonka bez pożywienia. Przestaniesz automatycznie reagować odruchami fizjologicznymi na zmiany neurochemiczne, które zachodzą w tobie pod wpływem znajomych ludzi i rzeczy. I jeszcze tu ma taką wskazówkę, Joe Dispenza dał, że on, mówiąc zmiana, lubi dodawać, to nie jest dla mnie korzystne. Nagrody w postaci zdrowia, szczęścia i wolności są dla mnie znacznie ważniejsze niż tkwienie w tym niezmiennym autodestrukcyjnym schemacie. Nie chcę wysyłać tym samym genom tych samych sygnałów emocjonalnych i niekorzystnie wpływać na swoje ciało. Nic nie jest tego warte. Pompatycznie tak Joe sobie dopowiada do tego zmiana, ale nawet samo zmiana i po prostu świadome wypowiedzenie tego zmiana, że chcesz zmienić to zachowanie w myślach, to już jest to. I to jest tydzień trzeci. Robisz to razem z poprzednimi dwoma tygodniami i to jest wciąż tak jakby pozbywanie się starego ja. I teraz przechodzimy płynnie do tygodnia czwartego, gdzie tworzysz swoje nowe ja. I to jest tak jakby mój, moja ulubiona część oczywiście tej medytacji. Na tydzień czwarty przygotuj notatnik, bo zaczynamy od wypisania tego, jak ma wyglądać nasze nowe ja. Ja też to robiłem, powiem Ci, jak przygotowywałem ten film i naprawdę dużo się zmieniło od ostatniego razu, gdy to robiłem tam cztery miesiące temu. Zaczynamy! Musisz sobie wyobrazić swoje idealne nowe ja. Tego ja, tego ciebie, którym chcesz być. I teraz musisz pomyśleć, jak ten ty, którym chcesz być, myśli, jak chce działać i jak chce się czuć. I mam tutaj wypisane to, co, jakie przykładowo rzeczy, jakie przykładowe pytania zadaje Joe, żeby tak jakby lepiej to wszystko opisać. Proponuję Ci odpowiedzieć na wszystkie w notatniku. Jak chcę myśleć? Jak ta nowa osoba, mój ideał, powinna myśleć? Jakie myśli chcę zasilać swoją energią? Jaka jest moja nowa postawa? Co chcę myśleć o sobie? Jak chcę być postrzegany? Co powiedziałbym sobie, gdybym był tą osobą?
Potem jak chcę działać. Jak zachowywałaby się ta osoba? Co robiłaby? Jak wyobrażam sobie swoje zachowanie? Co mówiłbym, wyrażając swoje nowe ja? Oraz jak chcę się czuć? Jakie byłoby to nowe ja? Jak bym się czuł? Jaką miałbym energię, będąc tym nowym ideałem? I widzisz, tutaj dużo wypiszesz rzeczy. Nie chodzi o to też, żebyś to zapamiętał słowo w słowo, bo oczywiście będziesz przez to przechodził w, podczas swoich medytacji. Po prostu wypisz to wszystko i zobacz oczami wyobraźni tego siebie, którym chcesz się stać i codziennie powtarzaj tak jakby nadawanie atrybutów temu przyszłemu sobie. Co jest tu w ogóle celem tego? Twoim celem podczas medytacji nad stworzeniem nowego ja jest codzienne odtwarzanie tego samego poziomu umysłu oraz inny sposób myślenia i odczuwania niż zwykle. Powinieneś nauczyć się wywoływać ten sam nastrój, kiedy zechcesz, i powinien stać się on dla ciebie stanem naturalnym. Co więcej, musisz pozwolić, aby to nowe uczucie ogarniało twe ciało tak długo, aż staniesz się tą nową osobą. Innymi słowy, nie możesz wstać jako ta sama osoba, która usiadła. Przemiana musi nastąpić tu i teraz, a twoja energia powinna być inna niż była na początku. Jeśli wstajesz jako taka sama osoba, czując się tak samo jak na początku, to tak naprawdę nic się nie zdarzyło. Wciąż masz tę samą tożsamość. Dlatego jeśli powiesz sobie, nie, mia- nie miałem na to dzisiaj ochoty, jestem zbyt zmęczony, mam za dużo na głowie, jestem zajęty, boli mnie głowa, mogę zacząć od jutra, niezbyt to przyjemne i tak dalej. Jeśli pozwolisz, by ten głos wewnętrzny całkowicie zaabsorbował płat czołowy, będziesz niezmiennie wstawał jako ta sama osoba. I to jest całe wyzwanie tej medytacji, żeby naprawdę poczuć zmianę, poczuć bycie tym nowym ja, którego cechy, którego myśli, uczucia i zachowania wypisałeś. I dlatego też wspomniałem, że warto zmieniać tą medytację co, moim zdaniem, co trzy miesiące gdzieś. A to dlatego, że ciężko jest czuć tą ekscytację i czuć tą zmianę tak mocno przez długi czas, powtarzając medytację nad tym samym atrybutem, tą samą emocją. To jest taka tylko wskazówka ode mnie, praktyka. Podsumowując ten długi cytat, stając się nową osobowością, tworzysz nową rzeczywistość. Mówiąc krótko, nie można stworzyć nowej rzeczywistości osobistej, zachowując starą osobowość. Musisz stać się kimś innym. Kiedy znajdziesz się już w nowym stanie bytu, nadejdzie czas na stworzenie nowego przeznaczenia. Tworzenie nowego przeznaczenia. Oglądaj w myślach obrazy przyszłości, którą chcesz zmaterializować. Stawiaj siebie w tych obrazach. Poczuj emocje, wiatr, oddech, głosy. Usłysz. Stań się nową osobą w nowej rzeczywistości. To jest kluczowe, żebyś pojawiał się w, w myślach, w sytuacjach, w których chcesz być jako ta nowa osoba. I to jest mój ulubiony fragment tej medytacji. Nie ukrywam, że uwielbiam być już myślami w tej sytuacji, tak jakby do której dążę, w takim tą osobą być, którą chcę być. To jest piękne i to jest wspaniałe i to jest bardzo przyjemne, gdy się to robi, powtarza. Szczególnie gdy przez e, całe wcześniejsze kroki, tak jakby przypatrujesz się swojemu staremu ja, myślisz nad zmianą i tutaj już nareszcie jesteś, tak jakby tworzysz swoje nowe ja i pojawiasz się w tych nowych sytuacjach. A gdy się tam pojawiasz, to tworzysz nowe przeznaczenie. Nawiązujesz dwustronny kontakt z tą niewidzialną świadomością, która pokazuje, że dostrzega, jak bierzesz wzór z jej siły stwórczej. Mówi do ciebie bezpośrednio, wyraźnie ci odpowiada, jak to robi, generuje i organizuje niezwykłe zdarzenia w twoim życiu, które stanowią bezpośrednie przekazy umysłu kwantowego, kiedy tworzysz relacje z najwyższą i pełną miłości świadomością. Masz teraz pełny obraz tego, jak, te, jak ta medytacja Joe Dispenzy ma wyglądać. Pierwszy, drugi, trzeci i ostatecznie czwarty tydzień. Jeszcze jeden tutaj cytat z książki warto, żebym przeczytał, bo jest dobry, który ci powie, dlaczego to trzeba powtarzać codziennie. Codziennie to powtarzaj, nie rób przerwy. Jak zrobisz przerwę jeden dzień, to wracaj. Nie rób przerwy więcej niż dwa dni. Jeśli proponuję, że jeśli zrobisz przerwę dwa dni, to zaczynasz od początku te cztery tygodnie. I dopiero wtedy, tak jakby, gdy nie będziesz robił przerw przez odpowiednio długi czas, wtedy te medytacje i ta, um, ta praca ma sens. Przypomnij sobie tych pianistów, to warto, żebyś przeczytał też całą tą książkę swoją drogą, ale ten fragment ci da do myślenia. Przecz- Przypomnij sobie tych pianistów, którzy mentalnie ćwiczyli grę na fortepianie, nie dotykając klawiszy, a mimo to przejawiali niemal takie same zmiany w mózgu jak ci, którzy fizycznie grali gamy i akordy w takim samym czasie. Pod wpływem codziennych ćwiczeń mentalnych mózgi osób z tej pierwszej grupy zmieniły się tak, jakby osoby te fizycznie wykonywały tę czynność. Myśli stały się ich doświadczeniem. Również u uczestników eksperymentu z mentalnym zginaniem palców zaszły znaczące zmiany fizyczne, mimo że osoby nawet nie kiwnęły palcem. Codzienny trening wykonywany w ramach tego kroku zmieni Twój mózg i ciało z wyprzedzeniem. Właśnie dlatego tak ważny jest trening i ciągłe przypominanie sobie, jak będziesz się zachowywał jako swoje nowe ja. W ten sposób mózg i ciało zmieniają się pod względem biologicznym i odtąd zamiast żyć w przeszłości, wytyczają drogę ku przyszłości. A skoro ciało i mózg uległy zmianie, to mamy fizyczny dowód, że Ty się zmieniłeś. I regularna praca z tym sprawi, że Ty się zmienisz. Dziękuję bardzo, Wacław, Życie Poczciwe. Mamy pełny poradnik, mamy cały tydzień trzeci omówiony, w którym pracujemy nad zmianą, mamy tydzień czwarty, w którym tworzymy nowe ja. Nie oglądaj tylko tego filmu i nie zamknij go bez pauzowania, bez robienia notatek i bez praktyki. Życzę Ci, żebyś Zdecydował się spróbować zrobić takie cztery tygodnie samemu, spróbować e, faktycznie przechodzić to od pierwszego tygodnia do drugiego, trzeciego i czwartego po kolei, tak jak mówi Joe Dispenza, żebyś potem jeszcze parę tygodni to porobił, złożył to w jedną całość i zobaczył, jak em, faktycznie ta praca, ta wizualizacja, to jest dość, działania dość mechaniczne, tylko w głowie, mogą pomóc tworzyć rzeczywistość, zmieniać rzeczywistość, zmieniać siebie, bo tak naprawdę zmieniając siebie, zmieniamy też potem rzeczywistość, sytuacje, które nam się wydarzają i to, jak em, jaki świat wybieramy, jaki, jaką warstwę rzeczywistości, jaka warstwa rzeczywistości do nas się zbliża. I ja zauważyłem, praktykując tę medytację, że naprawdę dużo pozytywnych rzeczy się wydarzyło w moim życiu, ale też wciąż dużo pracy przede mną. Dlatego nie osiadam na laurach, wciąż pracuję nad sobą, nad tymi medytacjami i zmieniam co trzy cztery miesiące um, tą emocję, tą sytuację, czy tą jakąś ograniczającą, ograniczający mnie stan umysłu, który, nad którym pracuję. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe, niemiłosiernie gorąco dzisiaj padam na twarz. Dziękuję za oglądanie i mamy kolejny odcinek vloga już wkrótce w tygodniu i kolejny odcinek recenzji w weekend. Do zobaczenia wtedy. Cześć.